Witajcie. Mam kilka takich zasadniczych pytań do Was. Dlaczego jeśli ludzie zachorują na ciężkie choroby, nowotwory, boreliozę, ciężkie depresje i nie tylko, również inne choroby, dlaczego lekarze, specjaliści, też onkolodzy nie poruszają pewnych tematów? Dlaczego nie powiedzą o tym, że oprócz chemioterapii są również różne inne naturalne terapie, które są bardzo skuteczne, pomagają i ludzie mają niesamowite efekty, jeśli chodzi o wyjście z choroby. Drugi temat. Dlaczego lekarze specjaliści nie mówią o kompleksowym oczyszczaniu organizmu? Przecież to pomaga w regeneracji komórek, to pomaga w regeneracji organów naszego ciała. Dlaczego również lekarze nie mówią o dobrym odżywianiu, o dobrej diecie, jak również o naprawie jelit? Kochani, 70% komórek naszego układu immunologicznego, odpornościowego są to komórki, które się znajdują właśnie w jelitach. Dlaczego lekarze o tym nie mówią? To jest straszne. Wiecie, że gdyby te tematy przez lekarzy były poruszane, byłoby o wiele mniej chorych? Ludzie by nie chorowali. Przede wszystkim zdrowa dieta, zdrowe trawienie, zdrowe wchłanianie. To wszystko jest podstawą. Zapraszam Was do mojego protokołu. Mówię mojego protokołu. Tak, protokół został stworzony przeze mnie we współpracy i nauce, jak również wiedzy innych naturopatów, doktorów, specjalistów. Nie jest to coś, że ja się szczycę tym, że ja to stworzyłem. Ja to złożyłem razem po ponad dekadzie, 15 latach pracy z osobami, więc tak to nazywam. Aczkolwiek jest to praca wielu ludzi i można to zawdzięczać po prostu wszystkim. Zapraszam Was. Pamiętajcie, nie słuchajcie samych doktorów. Oni Wam powiedzą, wiecie co oni Wam powiedzą? Bo usłyszałem to od kilku pacjentów właśnie, którzy są w tej chwili na onkologii. Wyobrażacie sobie, że im lekarz, specjalista powiedział, że jeśli pani nie wejdzie na chemioterapię, to pani zejdzie z tego świata. To jest straszne. Oni ludzi straszą. Oni ludziom nie dają innych opcji, nie informują. To jest przykre.
Ja to nazywam dziel i rządź, czyli to jest taka praktyka polityki, dezinformacji i zastraszania. To się ma nijak po prostu z medycyną, to się ma nijak z przekazywaniem obiektywnej wiedzy. To wszystko się opiera tylko i wyłącznie na pieniądzu. I to jest straszne, bo ludzie później po takich chemioterapiach żyją rok, 2, 3, 4. To się właśnie stało z mojej świętej pamięci mamą. Tak? Dzięki temu tak właśnie wszedłem w nowotwory. Zacząłem się uczyć, zgłębiać wiedzę, szkolenia, praca z doktorami, z onkologami i jestem, gdzie jestem. To jest bardzo przykre. Aczkolwiek na tym świecie nie ma obiektywnej prawdy. Jest po prostu totalne zakłamanie i hipokryzja. Nigdy nie sugerujcie się jednym onkologiem. Jeśli nawet idziecie do naturopaty, posłuchajcie wielu ludzi. Bądźcie otwarci myślowo. Szczerze powiem wam, że z onkologów, których znam, to ja znam wielu takich otwartych myślowo i z nimi współpracuję, ponieważ tak też działamy, tak? Ustawiając dietę, jeśli chodzi o ludzi, którzy są na chemioterapii, wszystko się opiera na kompatybilności i spójności, tak? Żeby to wszystko razem działało. Natomiast jeśli chodzi o innych onkologów, ci ludzie mówią, że jest tylko chemia, która ludzi ratuje. Bzdura. Totalna bzdura. Zakłamanie na maksa. I to jest właśnie przykre. Ja nie będę kłamał. Ja będę mówił prawdę. Tak jak jest. Jest wielu takich ludzi. Oni to robią i będziemy to robić. Nie pozwolimy sobie po prostu, żeby ludzie byli w zakłamaniu. Im więcej prawdy wyjdzie na jaw, tym lepiej. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. U mnie piękne słońce. Tego samego Wam życzę. Dużo zdrowia i miłości. Trzymajcie się.